Uwaga! Ten filmik i kanał nie jest przeznaczony dla młodszych widowni. Jeżeli masz poniżej trzynastu lat, to prosimy o wyjście z tego filmiku. Znaczy nasz kanał charakteryzuje się postaci świętego Mikołaja, to nie oznacza to, że treści są przeznaczone dla dzieci. A jeżeli masz ukończone trzynaście lat, to zapraszamy do oglądania. Dzień dobry, to ja, Santa, i witajmy w Gotowanie z Santą. I dzisiaj gotujemy mięso czekoladowe, co to jest? Kto to wymyślił? Nie, chodź tu. Nie, nie, jaki ja to wymyślił? Jaki kurwa ja to wymyślił? Ja nie mogę. Kto to wymyślił? Ja pierdolę. O, kto to wymyślił? No kurwa, kto to wymyślił? O, jaki kurwa F to wymyślił? Ja, to jaki F? Nie, nie, K, nie, M, E, nie, nie, kurwa. A w końcu mogę ponapierdalać moją ulubioną grę. O, jak ja uwielbiam postać, to to kurwa jest. Pomocy, ej ty, ej shit, shit, ej Q, nie, ja, pomocy, pomocy, F, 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 what the mother... O moje kurwa uszy! Gdzie ja jestem?
Mamy dla ciebie propozycję, panie Santa.
Kim ty kurwa jesteś, stary? Za kogo ty się masz, kurwa? Porywaj się tego Mikołaja, Santa Dogs? Ja pierdolę, ty serio jesteś jakiś niepojęty.
Eee...
Jak możesz ja ciebie zniszczyć?
Dobra, zamknij pizdę.
Nie, to jest zamknij mordę, nikt ciebie nie pyta, pizda. Kys, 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 kys. Au, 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 jestem Sigma. No, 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 no.
Dobra, ej, stary, ogarnij się. Możesz przestać tak japać, bo pewnie wiesz, dlaczego ty tu jesteś. Nie, nie ośmieszę się przed nami. Bratku, my wiemy, dlaczego ty tu jesteś. Bratku, my wiemy. O kuźwa, moja demencja. Oj, przepraszam. Bratku, nie chciałeś zrobić mojego przepisu. Nie chciałeś zrobić mojego dania czekoladowego mięsa. Jak mogłeś? Ja tak długo to robiłem, a ty w ogóle nic nie chcesz tego robić.
Dobra, ja pakasti.
Co ty do mnie powiedziałeś?
Powiedziałem, kurwa, ja pakasti, przestań pierdolić i weź nie pierdol. Jest sponsorowany.
Dobra, Santa. Przestań, bo ja nie lubię, jak ludzie przeklinają.
Co? Ja lubisz jak ktoś kurwa mówi kurwa, jest to?
Co?
Kurwa, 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 kurwa.
Dobra, przestań!
Dobra, Gunio, co ode mnie chcesz?
Ty wiesz już dobrze.
Dobra, kurwa, przestań być jakiś Mysterious Casty, bo ty kurwa Sherlockiem nie jesteś. I tym kurwa Castiem jesteś, dobra, co robisz?
Masz ugotować czekoladowe mięso.
Boję kurwa, kurwa to jest... To ci super i ciasto z metamfetaminą!
Dobra, już nic nie musisz robić.
I to się kurwa rozumie, teraz mnie wypuszczę guje, bo za chwilę ci przypierdolę.
Jest, już gotowa.